Witam Państwa w gospodarstwie agroturystycznym, historycznym. Także zobaczymy makietę bitwy pod Racławicami, galerię obrazów. Zapraszam serdecznie.
Do nas głównie właśnie przyjeżdżają grupy przedszkolne, szkolne, szkoła podstawowa, również mamy tą lekcję historii i zgłębiony temat bitwy pod Racławicami, więc to są też licea i właśnie osoby starsze. Dom rodzinny kupił tato w siedemdziesiątym siódmym. W latach dziewięćdziesiątych został założony ten sad w Niezwojowicach, ale też dużą część gospodarstwa to są właśnie działki w Broninie koło Buska Zdrój. Tam mamy też drugie uprawy i ziół, jak i roślin miododajnych, bo tam też trzymamy pszczoły i właśnie mamy cztery hektary sadu. I ta edukacja pszczelarska tak się przerodziła w taką część otwartą. Stworzyliśmy domek edukacyjny, taki podglądowy, do którego można wejść, zobaczyć właśnie pszczoły za szybką, za siateczką, takie inhalatorium również. I to było pierwszym takim ogniwem do tego, żeby zacząć edukację i chwalić się tą naszą wiedzą, którą posiadamy jako pszczelarze. Sama zrobiłam studium pszczelarskie w Pszczelej Woli koło Lublina, więc to dla mnie był taki dodatkowy element zgłębienia wiedzy. I od dwa tysiące trzynastego roku zapisaliśmy się jako gospodarstwo Pszczółki do sieci zagród edukacyjnych. Możecie go sobie puścić naokoło, zobaczyć wielkość tych komórek, bo ja uważam to za bardzo misterną pracę. On jest pusty, taki plaster waży to powiedzmy teraz y, y, paręnaście deko, a jeśli one go dopakują do pełna miodem, to potrafi do dwóch kilogramów ważyć.
Gospodarstwo ekologiczno-agroturystyczno-historyczne Pszczółki jest jednym z dwudziestu czterech tego typu obiektów w Małopolsce. Ogólnopolska sieć zagród edukacyjnych powstała w dwa tysiące jedenastym roku i jest prowadzona przez Centrum Doradztwa Rolniczego Oddział w Krakowie. W całym kraju obecnie jest ponad dwieście tego typu gospodarstw. Najwięcej w województwach dolnośląskim, mazowieckim i małopolskim.
Zagrody edukacyjne to promocja rolniczego wizerunku wsi, również promocja również pracy rolnika. Dla rolnika zagroda edukacyjna tworzy dodatkowe źródło dochodu, również wydłuża sezon turystyczny, również daje możliwość promocji własnego gospodarstwa. Nawet daje możliwość pozyskania klienta do własnego gospodarstwa celem jak gdyby sprzedaży produktów bezpośrednio z gospodarstwa.
Kolejka się rozładuje szybciutko. Nie ma się co martwić. Tak jak z mamą razem wymyśliłyśmy, że to będzie dobry kierunek, żeby pójść właśnie w kierunku zdrowej żywności. Same cenimy sobie zdrowie i to, co jemy, i to, w jakim środowisku żyjemy. I chciałyśmy mieć taki też wkład, żeby nasze gospodarstwo było takim gospodarstwem Trochę innowacyjnym już może wtedy, ciekawym. Może dlatego, że w domu parę osób chorowało dość ciężko i wiem, że to były problemy głównie żywieniowe i uważałam zawsze, że zdrowa żywność jest nam potrzebna, więc tutaj kierunek ekologiczny.
I my jako Małopolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego zdajemy sobie sprawę z tego, że musimy doradzać w zakresie właśnie dodatkowych, alternatywnych źródeł dochodu i to czynimy. Dlatego też uważamy, że powinny nasze gospodarstwa sięgać po środki na nowe miejsca pracy, na uruchomienie działalności gospodarczej. Wspieramy gospodarstwa agroturystyczne.
Zrobiłaś wniosek teraz, złożyłaś do agencji na przetwórstwo, prawda?
Tak.
Chciałabyś w ogóle robić tłocznie owoców, warzyw, nie?
Tak, Pani Grażynko, właśnie mamy sporo tych jabłek ekologicznych, dlatego pomyślałam, że dobrze byłoby wykorzystać i tak jak Pani wspominałam kiedyś, wprowadzić jeszcze pakiet taki. I tutaj bardzo bym chciała Panią prosić, jak dla dzieci zrobić taki cały program.
Myślę, że taką grupą celową dla realizacji tego przedsięwzięcia mogłoby być właśnie taki program o nazwie Od jabłka do soku.
W ubiegłym roku złożyłam wniosek do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa na przyznanie wsparcia w Programie Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternastym na dwa tysiące dwudziesty na małe przetwórstwo. Wniosek na małe przetwórstwo pomógł mi napisać pracownik O D R-u, co poszło szybko, ponieważ ja miałam pomysł gotowy, on, że tak powiem, do tego gotowe y, y, narzędzia i zrobiliśmy to w ciągu dwóch spotkań.
W ubiegłym roku po dofinansowanie na tak zwane małe przetwórstwo z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty dwudziesty zgłosiło się blisko trzystu rolników, którzy chcą wytwarzać wysokiej jakości soki, sery oraz wędliny. Ich wnioski są obecnie rozpatrywane w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. W tym roku o pomoc na wzmacnianie przedsiębiorczości z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich będą mogli ubiegać się kolejni chętni. Dokładnie mowa o poddziałaniu Wsparcie inwestycji w przetwarzanie produktów rolnych, obrót nimi lub ich rozwój. Typ operacji przetwórstwo i marketing produktów rolnych. Nabór tematyczny dla rolników.
Zgodnie z harmonogramem ogłoszenie o naborze tego działania przewidziane jest na czerwiec tego roku. Beneficjentami tego działania może być rolnik będący osobą fizyczną, domownik lub małżonek rolnika, pod warunkiem podlegania ubezpieczeniu społecznemu rolników w pełnym zakresie.
Na małe przetwórstwo można otrzymać wsparcie w formie refundacji do pięćdziesięciu procent poniesionych kosztów kwalifikowanych. Nie może ono jednak przekroczyć trzystu tysięcy złotych na jednego beneficjenta w całym okresie programowania do dwa tysiące dwudziestego roku.
Wielu rolników jest zainteresowanych przetwarzaniem własnej produkcji pochodzącej z upraw rolnych lub z chowu zwierząt. Obowiązujące przepisy od początku bieżącego roku dotyczące rolniczego handlu detalicznego ułatwiają realizację tego typu zamierzeń. Wsparcie dla małego przetwórstwa w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty dwudziesty jest kolejną zachętą dla rozwijania działań związanych ze sprzedażą przetworzonych produktów pochodzących z gospodarstw rolnych.
Wsparcie na przetwórstwo i sprzedaż produktów rolnych przysługuje na różne kierunki produkcji. Może to być przetwarzanie mięsa, mleka, owoców i warzyw, zbóż, ziemniaków, jaj, miodu, lnu i konopi, roślin oleistych oraz wysokobiałkowych, a także produktów rolnych na cele energetyczne. Dofinansowanie można uzyskać również na zamrażanie i przechowywanie produktów oraz wprowadzanie ich do obrotu.
Na przetwórstwo i marketing produktów rolnych z, w ramach programu rozwoju obszarów wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego można dostać dofinansowanie na budowę, przebudowę, modernizację, zakup maszyn, urządzeń, instalacji drobnych, przetwórczych, jak również rzeczy związanych z ochroną środowiska.
Wystarczy pewnie zgłoszenie, trzeba by to rozpoznać według tam gminnych przepisów i odpowiednie zezwolenia, pozwolenia pozyskać. A później jest sprawa skosztorysowania tego, tego projektu i pozyskania jakichś przynajmniej wstępnych ofert na zakup tych urządzeń, maszyn, co tam będzie do tego potrzebne.
Uprawiamy zboża, które są bazą paszową dla świnek. No, wszystko to, co uprawimy, świnki, że tak powiem, zjadają. W tej chwili jest w granicach trzystu sztuk. Nie jesteśmy w stanie konkurować z dużymi gospodarstwami, pod żadnym względem. My tu na Małopolsce no, nie mamy, że tak powiem, jakichś, jakichś szans wybicia się, jedynie no, szukając innych źródeł dochodowych. Przez dłuższy czas mieliśmy sklep, przez piętnaście lat był sklep, były to dodatkowe dochody, więc jak ta cena spadała, to zawsze były, było dodatkowe źródło dochodów na te opłaty, na, na utrzymanie rodziny. Duże sklepy może powierzchniowe się otwarły, no i niestety nie wytrzymaliśmy konkurencji. Sklep przestał być rentowny. Z tego powodu właśnie został budynek, w którym planujemy go zmodernizować i prowadzić właśnie tą sprzedaż z gospodarstwa. Chcielibyśmy, jak się zrobiły możliwości, te świnki przetwarzać, sprzedawać mięso, żeby, no, żeby konsumenci lokalni mogli spróbować tej wieprzowiny bezpośrednio od gospodarstwa. Będziemy się ubiegać o wsparcie z programu dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia na wsparcie przetwórstwa rolniczego. Korzystaliśmy z dofinansowania na modernizację gospodarstw P R O W dwa tysiące siedem dwa tysiące trzynaście. Wydaje mi się, że jest to na pewno duża pomoc.
Oczywiście decyzja musi należeć do rolnika, na ile ma zasób sił, czasu, możliwości, aby taką produkcję uruchomić. Pewnie w przypadku dużych gospodarstw, tych, które wyspecjalizowały się silnie w jednej dziedzinie produkcji, będzie to trudniejsze, ale część średnich i mniejszych gospodarstw myślę, że jest w stanie taką działalnością zajmować się. Cały ten system działań, bo tak należy to określić, wspierających tego typu produkcję, składa się właśnie z możliwości prawnych i, i ulg podatkowych przy produkcji i łatwiejszych do spełnienia wymagań dla takiej produkcji, co nie znaczy, że będą one dopuszczały produkcję gorszej jakości, wprost przeciwnie, będzie to produkcja wysokiej jakości.
Małe przetwórstwo nie jest jedynym działaniem w programie rozwoju. Warto, żeby rolnicy skorzystali również z systemów jakości żywności, uczestniczenia w tych systemach. Małe przetwórstwo jest również i inkubatory przetwórstwa w ramach podejścia LEADER. Tutaj też można się nauczyć pracy na rzecz przetwarzania produktów, nim się podejmie decyzję o małym przetwórstwie. No i oczywiście działalność promocyjna i informacyjna, czyli żeby móc swoje produkty sprzedać, żeby móc swoje produkty promować, to też jest wsparcie, które mamy w PROW-ie. Więc to jest cały pakiet, którego zwieńczeniem powinno być małe przetwórstwo i możliwość skorzystania. Warto to wziąć pod uwagę, warto, aby rolnicy w swoich gospodarstwach podejmowali decyzje o przetwarzaniu produktów rolnych i dawali wartość dodaną dla tej żywności.